Siemanko wszystkim, z tej strony Jula i witam was wszystkich bardzo serdecznie na naszym kanale Nasza Equestrian Life. <clears throat> I słuchajcie, wstałam sobie rano, już jestem ubrana, wszystko ogarnięte. I pomyślałam, że nagram wam odcineczek z czyszczenia szczotek, bo strasznie już mam brudne i to w ogóle nie czyści konia, a przy okazji mogę po prostu zrobić odcineczek z całego mojego sprzętu. Zapraszam do oglądania. Okej, no nasze potrzebne rzeczy to takie dwa wiadra pełne wody. Ja mam tutaj jedno i tutaj drugie, ale to muszę <clears throat> jeszcze umyć. Przydałyby się jakieś gumowe buty, bo już się zmoczyłam skarpety. I ja wzięłam sobie jeszcze taki mały dywanik, żeby nie siedzieć na ziemi. I zaraz wam pokażę, jak to wszystko będzie wyglądało. Okej, mała zmiana planów, bo ten dywanik by mi się trochę bardzo pomoczył. Także wzięłam takie dwie ściereczki i jedną wodę mamy pustą, a drugą mamy z płynem. Także teraz musimy wziąć tą moją skrzynkę, całą zawartość wypakować i no, życzę mi powodzenia. Tak wygląda woda po pierwszej turze. Tutaj przed chwilą wrzuciłam, też nie wygląda najpiękniej. Kolejny robak. Dobra, idę to wytrzepać i zaraz przyjdę.
Okej, w ogóle mój temat polega na tym, że ja mam takie dwa duże wiadra. Jedno jest zawsze z płynem. Tutaj jest to. I daję tak, aby szczotki się wypłukały z tych wszystkich zanieczyszczeń i tak dalej. A tutaj mam już czyste wiadro, do których właśnie wrzucę teraz szczotki, bo tutaj jest trochę płynu i żeby nie skazić skóry konia, o widzicie, nie? Żeby nic się z tą skórą nie stało. I ogólnie to wiadro jest do tego, żeby te szczotki już tak się skończyły myć i już były tak brudne, że 4 robaki znalazłam, tragedia. Te rzeczy nie wymagały już czyszczenia, dlatego je przetarłam. Tutaj te już, zobaczcie, ten Magic Brush był cały czarny i w ogóle zdradzę wam sekret, jak ja go czyszczę. Najlepiej jest po prostu klepać o ścianki i te włosy same tutaj będą wypadały. No tak jak widzieliście na poprzednim filmie, i to się w ogóle nie psuje. On jest bardzo elastyczny, a wygląda jak nowy grzebień. To po prostu tak umyłam, to też jeszcze się troszkę suszą. Tutaj mam drugiego Magic Brusha, zaraz wam zresztą patrzcie, o, jest tutaj, on jest soft i klepiemy po prostu o ścianki i to powinno wychodzić, tylko ten jest soft, trochę gorzej wychodzi, ale zobaczcie, jak to już wyszło, także no, widać. I tak to czyszczę, nie? Te to muszą po prostu się najpierw wysuszyć, bo to są miękkie, także no, skrzynkę tam się puczy też od tego wszystkiego. Smaczki tutaj już wymieniłam, mogę wam zresztą pokazać. Aha, czy to się otworzy? Okay. Smaczki mam, tak, to są z końskiej cukierenki mango i czarna porzeczka. Moje ulubione do jedzenia to są czarna porzeczka, uwielbiam je, polecam. To jest Candy Horse, kopytka bananowe oraz z Waldhausena truskawkowe. No i tutaj mam dwie odżywki, jedną po prostu kupiłam drugą, bo tam się już kończy. I kupiłam z Ekusa, posłyszałam opinie dobre i była tylko Golden Glow, także wzięłam Golden Glow i mega się błyszczy, jak się jej używa i fajnie rozczesuje, także super. No i teraz będę to czyścić i też wam zaraz pokażę. No i tak wygląda wyczyszczona szczotka.
I teraz będę ją troszkę wycierać i będzie już gotowa w sumie. Teraz odbierzemy kolejne szczotki. W ogóle do takiego czyszczenia niezbędne są takie ściereczki, parę takich małych ręczniczków, ściereczek, które mogą się pobrudzić. Na nie kładziemy tutaj wysuszone szczotki i ogólnie na nich suszymy. Dwa duże wiadra z ciepłą wodą, jedno z pianą. W ogóle widzicie, ile to już włosów wyszło. Także no. I papier i jeszcze coś takiego do przecierania. Mam akurat klina, także no. I potem jeszcze to się układa do skrzynki, też Wam będę to wszystko pokazywać. Ale najpierw musimy to wszystko umyć. Czyszczenie zajmuje tak, musicie dać sobie z 2,5 godzinki, coś takiego, nie? Najważniejsze, żeby te szczotki się po prostu wymoczyły. Także zabieram się do czyszczenia. Gdzieś postawimy jeszcze to trzeba wylać, bo już woda jest ciepła. I będziemy wycierać i pakować. Robię takie porządki, że po prostu jest po stronie, bo już te deski są troszkę zajechane, a żeby to po prostu nie będę suszyła po prostu, nie?
<laughs>
Umyłam, układam sobie tutaj też. Teraz będziemy układać. To jest moje. To wszystko trzeba wywalić. Tutaj wszystko to było myte, to tego nie trzeba było, także no. Tak w ogóle bardzo Wam polecam tą odżywkę, bo to jest w fajnych rozmiarach, mieści się do skrzynki, fajnie rozczesuje, mega ładnie pachnie i też są takie brokaciki, także naprawdę bardzo Wam ją polecam. Na początku miałam tą odżywkę, tą też bardzo Wam polecam. Fajna, nie pachnie tak ładnie jak ta i nie ma takich brokacików, ale też bardzo rozczesuje, rozczesała mi najbardziej skudłaczone ogony. Także też polecam, jest trochę mniejsza, ale bardzo dobrze się mieści w ręce albo coś i no po prostu nie zajmuje za dużo miejsca. Także teraz układamy. Ogólnie to pomyślałam, bo jest taka ładna pogoda, że nagram wam to opakowanie na dworze i w ogóle patrzcie, były u nas straszne wiatry. Nasza piękna wiśnia skończyła na trawniku. Tam nie wiem, czy widzicie. Nieważne, więc trochę zwiędła. No, ale trawka jest ładna, kwiatuszki. No, ale to jest kanał jeździecki. O kurde. Kanał jeździecki, także teraz będę pakować i oglądajcie w sumie.
Podobało. Piszcie w komentarzach, jaki wy macie sposób czyszczenia szczotek. I do zobaczenia na kolejnym vlogu lub vlogu z czyszczenia szczotek. Pa!